Shalom po dłuższej nieobecności. Dzisiejszym tematem będzie Bóg a koronawirus, a dokładnie o tym, czy Bóg stworzył koronawirusa. W Ewangelii Jana czytamy: na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. Bóg jest twórcą i to On stworzył zwierzęta, ale też dał człowiekowi odpowiednie zasady, jakie zwierzęta i jak możemy je jeść. Inny youtuber doskonale pokazał, jakie to są zasady, linki są w opisie. W przypadku koronawirusa jest już pewne, że przedostał się ze zwierząt na ludzi. Jest napisane, mięsa jakich zwierząt jeść nie wolno, ale nie jest wytłumaczone dlaczego. Gdyby jednak zastosować się do biblijnych zaleceń, to tego wirusa by nie było, o ile on pochodzi z tego targu Wuhan, gdzie były różnego rodzaju węże, nietoperze i inne zwierzęta żywe i martwe, sprzedawane w bardzo złych warunkach. Przede wszystkim pewnych gatunków jeść nie wolno, np. tych nietoperzy czy węży. Nie wolno też jeść padliny jakiegokolwiek zwierzęcia oraz pić jego krwi. Każdy z tych punktów skłania nas do refleksji. To Bóg stworzył rekiny, szarańcze, psy, myszy, a także rosiczkę, pokrzywy, jakiekolwiek inne zwierzę czy roślinę. Nikt inny, tylko Bóg za tym stoi. Ostatnio pojawiło się wiele kontrowersji odnośnie zamknięcia kościołów we Włoszech w związku z tym wirusem. Otóż pojedynczy osobnik koronawirusa nie rozróżnia tego, czy jest w budynku kościoła, czy też nie. Tak działa biologia. Jak mówiłem w poprzednich filmach, Bóg jest wszędzie, a Kościół to tylko miejsce, gdzie zbierają się ludzie, którzy w Niego wierzą. To na razie tyle, zostańcie z Bogiem, shalom.